Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora zapoznać się z kolejnymi nowościami i informacjami o ploteczkach, zapowiedziach i takich tam. I oczywiście wszystko będzie dotyczyło LEGO. Na początek informacja na temat LEGO w Ikei. Jakiś czas temu mówiłem Wam, że pojawią się produkty na licencji LEGO właśnie w sklepach IKEA. No i pojawiły się, ale zostały schowane, bo tak szczerze mówiąc to pojawiły się trochę przedpremierowo. To było w miejscowości Mannheim i ostatnio chyba też w Mannheim pojawiły się katalogi LEGO tak pierwsze, więc tutaj widać, że no potrafią mocno w dyskrecję. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o te produkty, mamy cztery produkty. Są to trzy pojemniki, taki mniejszy, średni i większy, i w sumie ich cena waha się od 10 euro do 15 euro bez jednego centa. Ten środkowy kosztuje chyba 13 euro, jak dobrze kojarzę. I mamy też jeszcze taki zestaw z pojemnikiem, w którym są klocki i to kosztuje 15 euro. Więc tutaj jeśli chodzi o zawartość, to spoko to jest, tak szczerze mówiąc. Jest to oczywiście produkt licencjonowany. Mamy study na wierzchu tych pojemników i to szczerze mówiąc są takie pudełka uniwersalne, niekoniecznie musicie tam trzymać klocki, możecie tam trzymać cokolwiek innego i patent mi się podoba, ten pomysł rzeczywiście jest bardzo ciekawy, sprawdzałem, no jeszcze w sklepie online w Polsce nie było to dostępne, więc też nie chciało mi się jechać do Ikei i sprawdzać, bo po prostu ktoś tam się machnął i nie wiem, czy to będzie dostępne tylko na rynku niemieckim, czy po prostu na całym świecie. Szczerze mówiąc, czas pokaże, nie mam zielonego pojęcia, ale ja chętnie bym coś takiego kupił, więc jak to będzie dostępne w Polsce, to możecie liczyć na to, że podjadę do Ikei, kupię i Wam pokażę, jak to wygląda. Szczególnie właśnie interesuje mnie ten zestaw z klockami i figurkami. Ostatnio też mówiłem Wam o tym, że będą kolejne zestawy z Monkie Kid, podawałem Wam nazwy, no i tak można było przypuszczać mniej więcej, jak te zestawy będą wyglądać, ale już wiadomo, na początek zestaw Sandy's Speedboat, czyli ta łódka jakaś taka wyścigowa i szczerze mówiąc fajna opcja na zdobycie Sandiego, bo teraz Sandiego można było zdobyć w tym zestawie za dwie stówki w tym czołgu, a tutaj mamy zestaw, który liczy sobie 400 elementów. Mamy tą łódkę z wyrzutnią, w ogóle jest tutaj świetny kot Sandiego, który wygląda jak Sandy. Oczywiście to jest wykorzystany ten mold, który był przy okazji LEGO Przygody 2, ale tutaj w ogóle zawartość tego zestawu jest naprawdę spoko, bo pojawia się jeszcze Pixie, pojawia się ta przeciwniczka Spider Queen, która szczerze mówiąc trochę mi się kojarzy z Helą z Ragnaroka. No i tutaj sama łódka myślę, że jest całkiem spoko. Ten kotek Pixie, wow, naprawdę całkiem sympatyczny zestaw i myślę, że on może się podobać i rzeczywiście może znaleźć swoich fanów. Kolejny zestaw to jest, jak to się nazywa? Monkie Kids Cloud Roadster. No i tutaj ten Roadster, szczerze mówiąc, Jakiś taki jest trochę dziwny. Fajnie ma zrobiony silnik, ogólnie rzecz biorąc konstrukcyjnie jest dość ciekawy, tylko w ogóle jakby nie pasuje mi do tej serii Monkie Kid, bo rzeczywiście trochę to jest pokręcone, powiedziałbym szczerze. Mamy tutaj też fajne minifigurki, bo oczywiście standardowo dostajemy Monkie Kida, ale też dostajemy, jak to się nazywa, Gold Horn Demon i Silver Horn Demon i to są takie postaci, które szczerze mówiąc mogłyby się pojawić w kantynie Mos Eisley i nikt by tutaj nie był zaskoczony, bo naprawdę wyglądają spoko. No i mamy jeszcze dwóch takich przechodniów. Sam pojazd naprawdę jest ciekawy, tylko tak jak mówię, niekoniecznie wizualnie on mi się z Monkie Kidem kojarzy, ale to też chyba dobrze, bo znaczy, że seria nie jest taka oczywista. No i ostatni zestaw to jest The Flaming Foundry, 1427 elementów. No i szczerze mówiąc ten zestaw chyba podoba mi się najmniej, bo dzieje się tutaj niby dużo, ale to jest taki jakby Fortrex w wersji Monkie Kidowej. Mamy 4 moduły albo 3, chyba 4, które sobie rozkładamy. No i szczerze mówiąc ten przód, no kurczę, on jest taki troszeczkę przerysowany, kojarzy mi się właśnie z tym czołgiem z Monkie Kida, który lepiej wyglądał na opakowaniu, aniżeli po złożeniu. No i tutaj wydaje mi się, że może być niestety podobnie i jeśli chodzi o zawartość, to jakoś tak nie podchodzę do tego zestawu bardzo entuzjastycznie. Najbardziej z tych trzech zestawów podoba mi się ten najmniejszy z Sandym i z Pixim i z tym kotem. Naprawdę według mnie jest najciekawszy. Tutaj też pod kątem chyba minifigurek myślę, że jest tak też najmniej ciekawie, jeśli chodzi o ten duży zestaw, więc chyba lepiej już po prostu ustrzelić sobie te mniejsze sety, a szczególnie ten najmniejszy, bo jest naprawdę świetny i tam wszystkie figurki są spoko. No może poza wyjątkiem Monkie Kida, którego mamy też w innych zestawach, ale ogólnie rzecz biorąc spoko i może ten zestaw sobie kupię, chociaż po co mi drugi Sandy, no ale miałbym kota. Zobaczymy. Okej, ma się pojawić też encyklopedia Lego Ninjago. Jej premiera ma być dokładnie 4 marca 2021 roku i 224 strony zawartości, ekskluzywna minifigurka, ale jaka, nie wiadomo, ale taki news z czapy, bo czemu by nie. Nie wiadomo, co tam się pojawi, ale jest już wizualizacja okładki, także czekamy sobie i też paru stron ze środka i czekamy w takim razie na to, co będzie bonusem. No i też myślę istotna informacja. 16 lipca pojawi się nowy magazyn LEGO, tym razem nie z Blue Ocean, a z Egmontu i będzie to magazyn LEGO Explorer, cena 12,99, premiera, tak jak mówiłem, 16 lipca, dodatkiem będzie taki mały polibag z robotem, więc spoko, może tam nie ma jakichś szałowych elementów, ale myślę, że to też jest całkiem spoko opcja, że pojawia się nowy tytuł, kompletnie jakby nie oparty na jakiejś serii LEGO, tylko w nawiązaniu do Czegoś innego. Także całkiem spoko. Zobaczymy, jak to się będzie sprzedawało, co będzie też dodatkami w kolejnych wydaniach i co najważniejsze, będę dla Was robił rozdanie. Tak, bo Egmont spytał, czy chciałbym dostać kilka magazynów do rozdania widzom. No i 5 magazynów będę miał dla rozdania Wam, więc nie będziecie musieli kupować. A jeden z Was jeszcze oprócz magazynu dostanie zestaw klocków, bo też Egmont przyśle, więc dziękujemy Egmontowi. I co? I czekamy na paczkę, bo to w sumie na dniach się będzie działo i zrobimy sobie giveawaya na zasadzie napisania jakiegoś sensownego komentarza i później będziemy się zastanawiać, komu te nagrody wręczać, bo trzeba to będzie zrobić. Tylko jak mi będziecie marudzić, że łe, bo ja miałem wygrać, a nie ktoś tam inny, no to sorry. Znaczy, wiejku, możecie sobie marudzić, no ja nie dostanę 300 magazynów, żeby 300 komentujących mogło nie dostać. 5 dostanie, a jeden nawet klocki, więc cieszcie się, że ich nie zostawiam dla siebie, tylko wam rozdam, nie? Fajnie. No, także tyle chyba na dzisiaj, więc jeszcze raz tyle. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!